Płynę do ciebie po nocy, kraju mój śpiewny, uroczy. Tam chmurki drżały z czułością, a wiatr kołysał serdecznie. O kraju mój, tyś mą miłością wiecznie. O kraju mój, tyś mą miłością wiecznie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Każda msza święta jest świętowaniem męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa Pana. Dzisiaj świętujemy kolejną 95. rocznicę zmartwychwstania naszej Ojczyzny, święto odzyskania niepodległości. Niech to będzie okazja do wyrażenia Panu Bogu wszelkiej naszej wdzięczności za to, że możemy żyć w wolnej ojczyźnie, że możemy czuć się tu na polskiej ziemi bezpiecznie, że możemy oddawać chwałę Panu Bogu w spokoju ducha. Ale jest to też okazja, by modlić się za tych, którym tę wolność i niepodległość zawdzięczamy.
Czytanie z Księgi Mądrości. Dla nieśmiertelności Bóg stworzył człowieka, uczynił go obrazem swej własnej wieczności, a śmierć weszła na świat przez zawiść diabła i doświadczają jej ci, którzy do niego należą. A dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka.
Kochasz Ty Rodzinny dom. Jeśli kochasz, jeśli chcesz żyć pod tym dachem, chleb jeść zbóż, sercem ojczystych progów strzeż, serce w ojczystych ścianach złóż. Celebrujemy dzisiaj Święto Niepodległości. W takiej uroczystej chwili, jak nie zapytać samych siebie, czy rzeczywiście kochamy ten wspólny dom, polski dom, naszą ojczyznę. Psalmista wołał: Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica, niech język mi przyschnie do podniebienia, jeśli nie postawię Jeruzalem ponad największą mą radość. A Edmund de Amicis, autor książki pod tytułem Serce, pisał: Kocham ojczyznę, bo moja matka się tutaj urodziła, bo w tej świętej ziemi spoczywają ci wszyscy, których opłakuje matka i czci ojciec, bo miasto moje rodzinne, mowa, książki uczące mnie, bo mój brat, moja siostra, koledzy moi, cały wielki naród, wśród którego żyję, przyroda, co mnie otacza i wszystko, co widzę, co kocham, co podziwiam, jest częścią ojczyzny. Najmilsi w Chrystusie Panu, miłość ojczyzny to najpierw pamięć, pamięć o tych wszystkich, którym tak wiele zawdzięczamy. Wiele pokoleń pracowało, poświęcało się, tworzyło kulturę narodową, tworzyło ojczyste dzieje, abyśmy mogli podjąć to całe dziedzictwo i budować jeszcze lepszą przyszłość. Dlatego winniśmy im cześć.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.